Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać czubajkę szorstką. Zobaczcie, jak ona wygląda. Mniej więcej może wprowadzać ludzi w błąd, że to jest czubajka, jakaś tam kania albo coś. Te czubajki rosną na takich miejscach, gdzie jest dużo spróchniałego drewna. Ja tu pokażę ją może najpierw kapelusz. Ona ma takie łuseczki, ale które da się zetrzeć pod palcem. O, zobaczcie. Schodzą. Kolor ma taki właśnie brązowawy. Trzon ma taki też koloru lekko brązowego. I pierścień, który jest obwieszony, on po prostu tak wisi na szczątkach, na swoich szczątkach tych, no to może nie wiem, jak to pokazać, ale postaram się pokazać. O, zobaczcie, jest obwieszony. Blaszki ma bardzo drobne, gęsto ustawione. Możecie zobaczyć. A od razu kolor trzona też widzicie, że jest ciemny, znaczy ciemniejszy niż blaszki. Co jeszcze? Ma jeszcze nieprzyjemny zapach, tak jakbyście ją obwąchali, to naprawdę nieprzyjemnie pachnie. Zobaczycie, że ten zapach, nie będę wam mówił, jaki to zapach, po prostu jest nieprzyjemny. No. Trzon włóknisty, pustawy w środku. Zobaczcie. No i jeszcze ją można spotkać, ale to już jest jej koniec występowania. Myślałem, że nie trafię, a to mnie miło zaskoczyło, że trafiłem taką czubajkę. Czubajeczkę. Czubajeczka szorstka. No wielkościowo jest, no spójrzcie na moją dłoń, nie jest taka mała. Jest grzybem niejadalnym. Nieprzyjemny zapach, więc pewnie smak będzie też niedobry. Jest opisywana jako niejadalna, więc ja Wam też tak samo opisuję ją jako niejadalną. Zobaczcie, z pustym trzonem, z tym obwieszonym pierścieniem, brązowy kapelusz, łuskowaty, ale z dającymi się ściągnąć pod palcem łuskami do białości. No i ma naprawdę nieprzyjemny. Teraz stoję, nagrywam i czuję ten nieprzyjemny zapach. Dobra, będę kończył. Pozdrawiam.